Polska.
Kronika.
Radiowa. Bardzo.
Bardzo.
Starych.
Zabytków. Niech żyje Józef Stalin!
Niech żyje! Niech żyje!
Róża, czy ty byś coś zaimprowizowała?
No nie wiem, nie wiem. Nasze miasto dzisiaj o godzinie dziesiątej będzie przejeżdżał sam pan Józef Cyrankiewicz wraz z Niną Andricz. Uwaga podróżni i obywatele Bielska Białej. W dniu dzisiejszym o godzinie dziesiątej mamy zaszczyt, naszą trasą będzie przejeżdżał Józef Cyrankiewicz wraz z Niną Andrycz. Trasa będzie... Uwaga podróżni. Uwaga podróżni, milicja. Na dro- porządku na drogach będzie pilnowała policja.
I znowu policja.
Uwaga podróżni i obywatele Bielska Białej. Na naszych drogach będzie przejeżdżał Józef Cyrankiewicz wraz z Niną Andrycz. Porządku na drogach będzie pilnowała milicja.
Mi.
Naszymi ulicami będzie przejeżdżał Józef Cyrankiewicz wraz z Niną Andrycz. Prosimy zachowywać wszelką ostrożność. Poli- drogi będzie ulic będzie pilnowała milicja.
Mi. Powiedziałaś.
Coś jeszcze dalej?